Wychodzi mądra, bogata kobieta z Warszawy. Nigdy nie noś opaski na brzuch. Noś tylko te spodnie odpinające brzuch, które są elastyczne ze wszystkich stron. Nikt nie lubi mieć tłuszczu w talii. Jeśli nie zrobisz wszystkiego, co w twojej mocy, zmień to teraz. Nigdy nie wiesz, jaka jesteś piękna. Jeśli chcesz kupić wysokiej jakości i niedrogie majtki wyszczuplające brzuch. Więc to musi być to. Nie będzie go w twojej szafce. Ponieważ będziesz go nosić przez większość czasu. Został poprawiony i naprawdę wykonany. Napina brzuch bez napinania i unosi pośladki bez sklejania. Noś go, aby wyglądać szczuplej i bardziej elegancko. Żadnego szarpania i zwijania się. Delikatne, miękkie i niedrapiące. Lekki i oddychający jednocześnie. Bardzo odpowiedni dla sióstr, które mają skłonność do pocenia się w gorących i deszczowych porach roku. Jest naprawdę wygodny w noszeniu. Lodowe i chłodne, nieduszne. Noś go osiem godzin dziennie. Noś go nieprzerwanie przez miesiąc. Przekonasz się, że brzuch garnkowy zniknął. Talia staje się bardziej płaska. Wygląda świetnie w każdym ubraniu, które nosi. Siostry z dużym brzuchem muszą tego spróbować.